Czasu gdzieś kątem oka jestem w stanie zobaczyć strukturę tej tkaniny, która pozostaje jednak zasadniczo nieprzezierna, nie, nie da się jej zbadać. Ale powtórzę raz jeszcze, to jest tylko wrażenie.
Et je crois que coexistent en moi deux personnes, le croyant et le philosophe. Le croyant a le sentiment, très très souvent, de, de saisir la trame du destin.
We mnie współmieszkają dwie osoby, wierzący i filozof. Wierzący często ma wrażenie, że dostrzega utkanie przeznaczenia czy opatrzności, która nas spowija. <coughs> Przepraszam bardzo. I że mam, ma, ma wrażenie, że nic nie jest dziełem przypadku.
Tandis que le philosophe, lui, refuse de prendre ça pour une vérité définitive.
Ale filozof, który jest tym drugim moim lokatorem wewnętrznym, nie godzi się na uznawanie tego za prawdę.
Je, je crois qu'il ne faut pas vivre un seul jour de sa vie sans se rendre compte qu'on est en train de vivre. Oublier euh, la merveille de vivre, oublier la faveur euh, de vivre, oublier le miracle de vivre, c'est être très très ingrat, très très bête, et euh, se disposer au malheur. Dans, dans Oscar et la Dame Rose, euh, Oscar, le petit garçon, dit « Vivre chaque jour comme si c'était la première fois ». J'ai fait exprès d'inverser la phrase de Tolstoï. Euh, Tolstoï disait « Vivre chaque jour comme si c'était la dernière fois ». Moi, je ne peux pas passer mon temps à dire adieu, mais je préfère passer mon temps à accueillir et à dire bonjour.
Teraz odpowiem na drugie pytanie. Czego nie powinnam nigdy zapominać? O czym nie powinnam nigdy zapominać? Nigdy nie zapominajmy o tym, aby przeżywać każdą chwilę naszego życia w pełnej świadomości, że żyjemy i że to życie jest cudowne, jest przywilejem, jest niezwykłością. Jeżeli byśmy o tym zapomnieć mieli, to jesteśmy bardzo, bardzo niewdzięczni i bardzo, bardzo głupi. Poza tym usposabiamy się na nieszczęście. Wystawiamy się na sztych nieszczęścia, jeżeli o tym zapominamy. W Oskarze i Pani Róży jest takie zdanie, które włożyłem bardzo świadomie w usta chłopca. On mówi, trzeba żyć codziennie tak, jakby to był pierwszy raz. I ja celowo Z premedytacją odwróciłem tutaj słynną frazę tołstojowską: żyjmy każdym dniem, jakby to miał być dzień ostatni, bo ja nie chcę spędzać mojego życia na mówieniu adieu, żegnamy, do widzenia. Ja wolę witać ludzi i mówić dzień dobry. Dzień dobry.
Wspaniałe podsumowanie naszej rozmowy. Są takie rozmowy, które się zabiera ze sobą na bardzo długo i ta na pewno do nich należy. Bardzo dziękuję.
Merci, mais une conversation, ça se fait à deux.
Odwzajemniam, przypominając, że w w, do rozmowy trzeba dwojga.
Et ici, ça se fait à trois.
A tym razem akurat jesteśmy tu we trójkę.
Tak, pięknie dziękuję.
Merci beaucoup.